Witajcie moi kochani na kolejnym filmie z serii Florystyka z Aurelią. Kochani, dzisiejsza kompozycja to będzie Wielkanocne gniazdo. Do tej kompozycji będzie potrzebne nam jakieś ciekawe naczynie. Moja kompozycja będzie dosyć wysoka także i dosyć duża, także ja wybrałam takie oto naczynie dosyć wysokie. Będzie potrzebna nam gąbka florystyczna. Gąbkę florystyczną, pamiętajcie o tym, moi kochani, żeby zawsze zamaczać napisem do góry. Ona jest tak skonstruowana, że po prostu po kilku sekundach cała gąbka napełni się idealnie wodą. Czyli gąbka florystyczna. Później będę, oczywiście bukszpan, nie byłoby kompozycji florystycznej bez bukszpanu. W dalszej części będzie potrzebny nam dereń, mech robotek. Oczywiście tutaj przygotowałam jeszcze sobie takie wiórki, właściwie takie trociny. One też nam się przydadzą do wypełnienia tego gniazda. Sztuczne, ciekawe w formie i kolorze jajeczka. Oczywiście już wcześniej przygotowałam każde jajeczko na druciku. Zwykłe skorupki od zwykłych jajek. Potrzebne nam będą jeszcze takie oto, ja właściwie wykorzystam takie kamienie omszone, natomiast no, każdy może sobie kawałeczek jakiegoś, nie wiem, czy starej gąbki florystycznej może sobie mchem obłożyć, żeby coś takiego uzyskać, tak? W moim gnieździe zagnieździły się takie oto dwa wróbelki. Pasujące akurat kolorystycznie do tej wazy, którą tutaj posiadam. Następnie kokardeczki, kokardka żółta i zielona. Oczywiście, jeżeli chodzi o środki techniczne, o narzędzia, to nożyczki, jak zwykle, sekatory, cążki do cięcia drutu i oczywiście pistolet, klej florystyczny, klej w laskach. I zaczynamy naszą kompozycję. Więc zaczynamy właśnie od tego, żeby namoczyć gąbkę florystyczną. Ja, żeby już po prostu tutaj nie przedłużać filmu, żeby był jak najkrótszy, jak najłatwiejszy do obejrzenia, to już sobie gąbkę florystyczną po prostu przycięłam i namoczyłam. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby samemu ocenić, ile gąbki powinno wystawać z ponad naczynia. Jeżeli wykonujemy kompozycję w naczyniu, to pamiętajcie o tym, że zawsze musi wystawać gąbka. To będą gdzieś, jeżeli jest dużo materiału ciężkiego, to mogą być nawet około 3 cm Natomiast chodzi o to, żeby, zobaczcie, normalna gąbka wygląda w ten sposób, no żeby za dużo też nie wystawała, że po prostu czasami trzeba ją przyciąć, a są takie po prostu momenty, kiedy trzeba tej gąbki podłożyć i dołożyć. Wcześniej przygotowałam już sobie, bo wykonywałam inną kompozycję, ten filmik z tym gniazdem, właśnie wykonałam takie gniazdo i filmik z tym gniazdem też pokażę, jak wykonać. Czyli wykonałam sobie takie gniazdo, oczywiście z mojej ukochanej jabłonki, o której już wcześniej Wam wspominałam, i przejdę do umieszczenia centralnie tego gniazdka po prostu w tej gąbce florystycznej. I zaczynam już sobie po prostu jakąś kompozycję tutaj, już zaczyna mi się coś dziać. Coś fajnego już zaczynam tworzyć. Już gąbka, znaczy gniazdo bardzo fajnie osiadło mi w tej gąbce. I w tej chwili po prostu, żeby to gniazdo jeszcze wzmocnić, zaczynam uzupełniać bukszpanem właściwie od dołu. Zacznę od dołu takimi większymi gałązkami bukszpanu, które już sobie wcześniej wycięłam. Proszę bardzo, od dołu już sobie bardzo fajnie to wypełniam. Te wolne przestrzenie pomiędzy tym gniazdem też wypełnię bukszpanem. Ale muszę zadbać o to, żeby ta kompozycja z każdej strony wyglądała bardzo fajnie, zwłaszcza dlatego, że ona jest po prostu wysoka. I od dołu będzie bardzo łatwo zajrzeć, tam musi być też porządek. Ona z każdej strony musi być pięknie wypełniona, z każdej strony musi dobrze wyglądać. Bo to nie jest kompozycja jednostronna, tylko to jest kompozycja wielostronna, także ona będzie po prostu w moim mieszkaniu w takim miejscu, że będzie widoczna z każdej strony. Muszę zadbać o to, żeby każdy element, każdy fragment był wykorzystany. Jeżeli coś mi nie pasuje, mam sekatory, mogę sobie to przyciąć. I w ten oto sposób to gniazdo wykonane z tych gałązek jabłoni Bardzo fajnie będzie stabilnie utrzymane w tej całej kompozycji. Zaopatrzyłam się w taką tackę obrotową i ona bardzo fajnie tutaj się sprawdza, żeby Wam pokazywać po prostu pracę z każdej strony. Jak ona jest wykonana z każdej strony, będziecie mogli ją sobie oglądać. A mi też ułatwia pracę, nie muszę szorować po stole po prostu tą kompozycją. Wykorzystam wszystkie kawałeczki bukszpanu, bo szkoda, żeby się zmarnowały. O, i w ten oto sposób już moja kompozycja wygląda bardzo ciekawie, ale jeszcze teraz wypełnię to wszystko moim ładnym dereniem czerwonym. Buduję po prostu w dalszym ciągu gniazdo. Powiększam tą kompozycję, nadaję jej takiego ciekawego charakteru. Wkłuwając te gałązki derenia, staram się środek zostawić taki troszeczkę płaski, żebym po prostu te figurki, które sobie przygotowałam, które będą w centralnym punkcie tej naszej kompozycji, żeby stabilnie osiadły. Żeby się nie obawiać, że ktoś po prostu przechodząc trąci, one wypadną, zbiją się. I ja muszę po prostu, konstruując tą kompozycję, muszę o wszystkim pomyśleć. Muszę przewidzieć wszystko. Każdy ruch, co się może z tą wiązanką stać, nawet w trakcie przewożenia, jeżeli bym chciała komuś na przykład dać w prezencie.
Coś stwarza problemy. Teraz muszę sobie jeszcze w tym fragmencie coś tutaj dołożyć. Tu mi jeszcze brakuje kawałeczek drewna. Jeszcze zostały mi dwie gałązeczki. Myślę, że znajdę miejsce dla nich. Pamiętajcie o tym, żeby zawsze wbijając do gąbki, przed wbiciem do gąbki materiału roślinnego, żeby zawsze przycinać pod jak największym skosem. Oczywiście dlatego, żeby powierzchnia picia wody pobierania wody przez rośliny była jak największa. O, to już jest moja praktycznie kompozycja, w której teraz będę dekorowała, umieszczała moje ptaszęta. Tak, to są ptaszki właśnie wróbelki, o których Wam mówiłam. Uwiłam już dla nich gniazdeczko. A teraz postaram się ładnie tutaj zamocować tą moją parkę ptasząt. Nie jest to wcale takie łatwe, jak się wydaje. O, ale ja posłużę się oczywiście pistoletem, żeby one nie wypadły, nie spadły, to muszę je po prostu jeszcze dobrze przytwierdzić. Pistolet już rozgrzany, także mogę moje ptaszki. No, jeszcze pistolet nie jest rozgrzany, także musimy poczekać chwileczkę.
Tak, bardzo ładnie. Jeżeli pistolet jest jeszcze nie nagrzany, to ja postaram się już po prostu wykorzystać czas i powbijać sobie jajeczka, które, tak jak mówiłam wcześniej, już przygotowałam. Wbijam jajeczka pomiędzy gałązki ubitego gniazdka wcześniej. Tak wygląda właśnie moje gniazdko. Może pistolet się już... O tak, pięknie. Mi się już rozgrzał, także mogę. Ptaszki już są pięknie przytwierdzone, siedzą w gniazdku, a ja po prostu dalej będę budowała tą kompozycję.
Przytwierdzam teraz te imitujące kamienie. Tak. Kolejnie jakieś po prostu tutaj fragmenty, które bym chciała jeszcze wypełnić, uzupełnić, to już wypełniam takimi zwykłymi wydmuszkami po jajkach, skorupkami, takimi fragmentami skorupek właściwie. One nam pięknie całą kompozycję rozjaśnią i będą imitowały po prostu życie, które się toczy w tym gniazdku. Nasze trocinki, gdzieniegdzie tutaj pomiędzy ptaszki jeszcze jakieś takie fragmenty tych trocin powkładam. W warunkach naturalnych na pewno są to jakieś drobne gałązki, jakieś piórka ptaszki zbierają, a ja posłużę się właśnie takimi trocinkami.
Tak nieregularnie po prostu uzupełniam te luki, które tutaj występują pomiędzy tymi ptaszkami i wcale nie będę dbała o to, żeby one były jakoś pięknie ułożone. Po prostu niech to naśladuje naturę. W warunkach naturalnych te gniazda też nie są uwite tak idealnie, prawda? Tak, moje gniazdo mniej więcej wygląda w ten sposób, ale brakuje tu nam jeszcze małych kurczaczków, które będą po prostu wyskakiwały nam z tych rozbitych skorupek. Żeby im było miękko i miło, to wypełnię po prostu te skorupki mchem młotkiem. A na mech robotek położę trzy malutkie kurczaczki i niech to życie w tym naszym gniazdku pięknie się toczy. Pistolet można już odłączyć. Tak, tu musimy jeszcze nadać taki odpowiedni kształt, równomierny. Niby ma być nierówno, ale jednak ten ład musi być taki z naszej strony przemyślany. Właściwie ład nie ład. O, i tak wygląda moje gniazdko. Proszę bardzo. Ale ja lubię duże kompozycje i wcześniej przygotowałam już sobie takie duże gałązki derenia i po prostu jeszcze zrobię taki jak gdyby koszyk. Zrobię takie pałąki nad tymi ptaszkami. Oczywiście trzeba te pałąki z derenia też pod odpowiednim kątem przyciąć, żeby łatwo nam było wbić do gąbki.
I przygotowanym sobie kawałkiem drucika pozwolę to spiąć. Niestety coś mi tutaj nie wychodzi, ale to nic, zaraz sobie z tym poradzimy świetnie.
Teraz, żeby zamaskować ten cały drut, który jest widoczny, to rozpalam pistolet i przytwierdzę tutaj na ten drucik gałązeczki bukszpanu. Nawet drobne listeczki. Nawet drobne listeczki bukszpanu sobie pozwolę tutaj przytwierdzić. Coś tutaj strąciłam. Zaraz to przytwierdzę. A wszystko, co wystaje ponad miarę, czego nie chcemy, oczywiście nie boimy się przyciąć. I w ten sposób wygląda nasze gniazdko. Dół wykończę jeszcze kokardkami. Oczywiście wybrałam zieleń wiosenną i żółć, nawiązując oczywiście kolorystycznie do całej kompozycji.
I w taki oto sposób można zaprezentować taką kompozycję, układając ją na przykład na jakiejś komodzie, ewentualnie na jakimś stoliku. To jest moja kompozycja wielkanocna. Zapraszam Was serdecznie do tworzenia, do działania. Oczywiście zamiast ptaszków może tu wystąpić baranek, jakaś kurka. Ja miałam akurat takie dwa ciekawe wróbelki i nimi się posłużyłam. Także jeszcze raz dziękuję.